Rozmowa dla portalu wybieramstudia.com. Rozmawiamy z Jakubem Pacem, studentem trzeciego roku zootechniki. Jakub, powiedz nam, dlaczego akurat wybrałeś taki kierunek?
Zootechnika jest powiedzmy elementem przejściowym między weterynarią, znaczy no, do weterynarii. Natomiast nigdy o weterynarii nie myślałem tak poważnie. Nie, to krojenie tych zwierząt jakieś tam, no to nie dla mnie.
Mhm. Czyli tego tutaj nie mamy na zootechnice. To powiedz, czego się uczymy na zootechnice?
Generalnie na zootechnice to podstawą jest jak odpowiednio żywić te zwierzęta i jak dbać o to, żeby im było dobrze.
Mhm.
Tam wiadomo, że jest a propos bydła, no to jakie są wymiary stanowisk, czy opłaca się stanowiska, no żeby to bydło było na łańcuchu, czy jednak warto by było od czasu do czasu puścić je na pole. Takie powiedzmy, teraz to się wydają podstawy, ale wcześniej dla człowieka to była czarna magia, żeby ułożyć dawkę pokarmową, żeby tam wiadomo zbilansowane to wszystko było, żeby białka odpowiednio. To jest tak, no człowiek uczy się podstaw tak naprawdę jak dbać o zwierzę, nie tylko takiego małego psa, ale też dużą krowę, czy drób, czy tego typu rzeczy, nawet ryby.
Mhm. A dla kogo są te studia?
Przede wszystkim dla ludzi, którzy myślą o rolnictwie tak na poważnie jako zarobku.
Mhm. A powiedz mi, jak składałeś swoją aplikację na te studia? Co było warunkiem? Zapewne jakieś przedmioty trzeba było zdawać na maturze. Co było większym atutem?
Tak. Znaczy, pod uwagę były brane przedmioty typu biologia, chemia, geografia, też wyżej liczony był język.
Mhm.
Natomiast dużym plusem było, jeżeli te przedmioty były zdawane rozszerzone po prostu, że to był przelicznik nie pół, tylko półtora bodajże.
Mhm, rozumiem. A ile osób razem z Tobą zaczęła studia, a ile osób zostało z Tobą na trzecim roku?
Razem ze mną zaczęło około 120 osób, a teraz jest około 80.
Skąd ten dysonans?
Pierwszy rok.
Mhm. Ciężkie egzaminy?
Pierwszy rok jest niestety sitem, tak? Fizyka i biofizyka, chemia, biochemia, anatomia, genetyka. To są jednak takie przedmioty, przez które trzeba przejść, żeby później było dobrze, żeby można było już się stricte tych.
To są bardzo ciężkie egzaminy, czy jeżeli przyłożymy się do tego, to powinniśmy bez większych problemów?
Nie, jeżeli się przyłożymy, to oczywiście, że przejdzie.
Powiedz mi, ile u Ciebie trwa nauka? Czy to są jednolite, na przykład <laughs> magisterskie?
Magisterski.
Czy to jest ten system boloński? Licencja bądź inżynier?
To jest system boloński.
Mhm.
Tak, jest najpierw inżynier, 3,5 roku, a później 1,5 roku magistra.
Mhm, rozumiem. A czy na Twoim kierunku są jakieś specjalizacje?
Są, ale zdarza się, że nie są otwierane po prostu, że no jest za mało chętnych.
Mhm.
Najczęściej otwieranymi specjalizacjami jest na pewno są zwierzęta gospodarskie, żywienie zwierząt i paszoznawstwo.
Mhm.
Czasem się zdarza jeszcze konie.
Mhm.
Natomiast tam jeszcze są powpisywane tam zwierzęta.
Kiedy wybieracie te specjalizacje?
Pod koniec trzeciego, nie, pod koniec trzeciego, no 3,5 roku, no to pod koniec tego pół roku z 3,5 roku.
Mhm.
Już tam.
Czyli za niedługo wybór przed tobą.
Tak.
Co będziesz ty wybierał?
A ja będę się starał na amatorskie. Może otworzą.
Mhm.
Jednak jak się dowiadywałem, czy osób jest zainteresowanych.
Aha, czyli to wszystko zależy od tego po prostu, ile osób będzie zainteresowanych.
Tak jest.
No bo tak jak powiedziałeś, już u was zostało mniej osób, jak aplikowało na początek.
Tak.
A powiedz mi, czy na przykład jest szansa dalszego kształcenia się po studiach, czy na przykład takie studia podyplomowe, czy można doktorat zrobić na przykład z zootechniki?
Tak, oczywiście. Oczywiście.
Mhm.
Jest dużo doktorantów z zootechniki, głównie jeżeli chodzi o zoohigienę, bo to jest jednak bardzo, bardzo intratny dział zootechniki, bo naprawdę no, ładnie można zarobić na zootechnice.
Mhm. Właśnie, mówisz o zarobkach. To może przejdźmy do tego pytania o karierę. Co można robić po zootechnice? W jakich zawodach można pracować?
No to tak, no przede wszystkim rolnik, no to jest hodowca, zootechnik na różnych fermach, nie swoich tylko, że można pracować na fermie jakiegoś tam prywatnego gospodarza, który tam ma ogromne, ogromne areały i po prostu pracować tam jako zootechnik, nie wiem, od doju krów i tak po prostu zajmować się dojeniem krów.
Mhm. Mhm.
To jest, no, wydaje się lekkie, ale nie jest takie, że to się robi na okrągło.
No i tak jak powiedziałeś, że można ładnie zarobić, tak?
Tak. Można być właśnie w wszelakich agencjach rządowych dotyczących właśnie dobrostanu zwierząt, można w firmach paszowych, także no, to jest bardzo szerokie spektrum naprawdę.
Ale zanim pójdziemy do pracy i kończymy studia, to podczas studiów pewnie też jakieś praktyki albo staże musicie odrabiać.
Tak jest.
Jak to wygląda?
Praktycznie.
Ile tego jest i kiedy?
Jest tak, po drugim roku, znaczy generalnie to wygląda w ten sposób, że jeżeli chcemy wcześniej, to możemy wcześniej te praktyki robić, nawet tam powiedzmy, no nie na pierwszym, ale na drugim roku, a możemy robić zaraz przed inżynierem.
Mhm.
To zależy od nas. My po prostu, jeżeli człowiek chce zrobić wcześniej praktyki hodowlane, na przykład, które trwają 2 miesiące, mają być, no to może zrobić to równie dobrze na drugim roku i opiekun praktyk nie ma żadnych obiekcji, tak samo agrarne, są dwa rodzaje praktyk, są agrarne i hodowlane.
Mhm. Mhm.
Na czym polegają agrarne?
Agrarne, no to jest rozpisane wszystko, co mamy umieć, czyli tam wiedza na temat herbicydów jakiś, trochę pojeździć ciągnikiem, zasiewy, zbiory. To jest takie podstawowe rzeczy, jakie rolnik umieć powinien, plus trochę poduczyć się jednak z traw, z łąkarstwa, żeby no, wiedzieć, jak puścimy, nie wiem, krowę, owcę, czy cokolwiek na pastwisko, żeby wiedzieć, czy o, tu jest, tu można, a tu nie można dokładnie, tu trzeba ogrodzić.
Mhm. A tu nie można. Mówisz, że te praktyki, staże trwają 2 miesiące. Czy wy je odbywacie w trakcie semestru, czy podczas wakacji?
To od nas zależy.
Od was zależy.
Tak, ja w tej chwili robię formą weekendową oba rodzaje.
Mhm.
Czyli co 2 tygodnie w zoo praktyki hodowlane, a co 2 tygodnie na polu.
Ja mam do Ciebie jeszcze takie pytanie typowo dotyczące przedmiotów. Mam parę wymienionych. Chciałabym, żebyś tak dla potencjalnego słuchacza powiedział, co na tym przedmiocie się uczymy. Tak króciutko, bo pewnie wiadomo, można by było mówić i mówić o tym.
Tak.
Tak więc no, mamy gospodarkę rybacką. Rybacką, a ty mówiłeś o dużych zwierzętach.
Ale nie, tutaj wspominałem też, że żywienie ryb też w to wchodzi.
Mhm. Mhm.
To jest dokładnie opieka nad stawami hodowlanymi i w jaki sposób, no wiadomo, do jakiego poziomu spuścić wodę, żeby oczyścić zbiornik, jakie rośliny mogą w tym...
Mhm. Mhm. Czyli tutaj jak mówiliśmy o karierze, to tak naprawdę uczycie się zakładania stawu, hodowli i wszystkiego, więc można też samemu później po tych studiach założyć sobie taki staw hodowlany.
Dokładnie. Naturalnie. Oczywiście, oczywiście. To chodzi od hodowli malutkiego zwierzęcia, nawet modliszki czy formikarium.
Mhm. Hodujecie modliszki?
Ja hoduję.
<laughs>
<laughs> Formikarium do dużego bydła przez ryby, płazy, gady.
Mhm.
No wszystko jest.
Rozumiem. Kolejny przedmiot, produkcja roślinna.
Oto produkcja roślinna to jest stricte uczymy się, w jaki sposób rośliny przydatne dla zwierząt jako pasza wegetują, kiedy trzeba zasadzić, kiedy trzeba zebrać, jakie tam substancje w nich są, takie no, podstawy tak naprawdę, bo od tego są inne przedmioty, natomiast takie podstawy, które hodowca zwierząt wiedzieć powinien, czyli no, czy ta roślina będzie dobra dla drobiu, czy akurat może będzie dobra dla kozy czy owcy.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Mam też taki przedmiot jak chów i hodowla bydła. Może zacznijmy od tego, powiedz nam, czym się różni chów od hodowli, bo bardzo często jest to mylone.
Chów to jest utrzymanie zwierząt.
Mhm.
Rozród, żywienie, odpowiedni dobrostan. Natomiast hodowla to jest polepszanie jakby tego zwierzęcia.
Chów i hodowla małych przeżuwaczy.
Tak, to kozy i owce plus alpaki, lamy i daniele.
W Polsce się hoduje alpaki, lamy?
Tak.
Są, jest profesor, który ma swoją hodowlę.
Mhm. Ale jak tak wymieniałam te parę przedmiotów, o których nam powiedziałeś, to mam takie wrażenie, że tutaj chyba też mamy do czynienia nie tylko z teorią, tam są zajęcia praktyczne też.
Są, tak.
Jak one wyglądają?
Na przykład oceny pokroju, czyli czy mamy swoje tereny na swojcu, między innymi zabierają nas na swojec, puszczają w stado krów czy też owiec i dostajemy takie karty, jak powinna wyglądać krowa, jak jest ponad normę, a jak jest niedożywiona, czy coś w tym stylu.
Mhm.
I oglądamy, mamy ocenić, czy akurat ona jest w dobrej kondycji, bardzo dobrej, czy akurat słabej.
Mhm.
I to jest taka praktyka, plus
A tak też wyglądają egzaminy? Czy macie takie egzaminy właśnie praktyczne?
nie, egzaminów praktycznych nie mamy.
Nie ma. Czyli to po prostu są takie laboratoria, ćwiczenia i takie macie zajęcia na zakończenie.
Tak jest. Egzaminy to są głównie pisemne, tam trzeci termin powiedzmy, no to już jest ustny.
Mhm. Mhm, rozumiem. Ulubione pytanie wszystkich studentów. Plusy i minusy studiowania.
<laughs> No to tak, no plusy to na pewno perspektywa dużych zarobków, bo no tak jak mówiłem wcześniej, tam naprawdę człowiek, jeżeli przyciśnie się na studiach i będzie miał dużo wiedzy, to za dużo wiedzą idą w tym przypadku duże zarobki.
Mhm. Mhm.
Natomiast to jest jeszcze też, jeżeli człowiek lubi zwierzęta, no to się dużo o nich dowie. Minusem jest pierwszy rok.
<laughs> Bo trzeba dużo się uczyć.
Tak, na pierwszym roku są ciężkie przedmioty.
Czyli tak naprawdę trzeba powiedzieć potencjalnemu studentowi, żeby się nie przestraszył pierwszego roku.
Nie, nie.
Bo pierwszy rok jest, tak jak mówisz, najcięższy, ale jak już przetrwa, w cudzysłowie, i zaliczy wszystkie te przedmioty, to potem jest...
Tak. To dalej wiem, że nikomu się nie zdarzyło, żeby nie zdał.
Jakub, powiedz, czy jesteś zadowolony z podjętej decyzji i wybranego kierunku?
Że jestem.
Wybrałbyś go ponownie?
Wybrałbym.
To ja życzę Ci powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.